Panie prezydencie, ja wiem, że czas na dzisiejsze spotkanie jest ograniczony, tylko nie będę odczytywał tego listu, który jest adresowany do pana prezydenta od społeczności naszego gimnazjum imienia Noblistów Polskich. Pięć lat temu mieliśmy zaszczyt otrzymać list od pana prezydenta. Nie mógł pan być osobiście na nadaniu imienia. Ten list był odczytywany na uroczystości nadania imienia. To był dwa tysiące dwunasty rok.
Ale tylko dlatego, że nie miałem, nie miałem od tych upoważnienia, dlatego mówiłem.
Dzisiaj... Aha.
No.
Także na pana ręce pana prezydenta list, myśl, wydaje mi się, że z takim przesłaniem, które nie, do, nie za długo się ziści dzięki panu prezydentowi. Honorowy Gimnazjalny Nobel dwa tysiące siedemnaście dla pana prezydenta Lecha Wałęsy. W hymnie naszej szkoły jest między innymi taka zwrotka. Więc niech każdy odnajdzie swą drogę i podąża nią śmiało co dnia. Wyzwaniom czoło odważnie stawiajmy, bo przecież dla nas chcieć to znaczy móc. Wydaje mi się, że te słowa do pana prezydenta pasują znakomicie.
Ja, ja proponuj, proponuję, dopiszcie jeszcze, żeby wam się chciało chcieć, piękną Polskę będziemy mieć.
Zmienimy w takim razie hymn. Jeszcze na pamiątkę naszego spotkania, ponieważ w logo naszej szkoły ci nobliści to jest rysunek jednej z naszych gimnazjalistek sprzed tych pięciu lat. Wśród nich oczywiście jest pan prezydent Lech Wałęsa i też cytat z Alfreda Nobla. Nagroda Nobla tym, którzy przyczynili się dla dobra ludzkości. Także na pamiątkę naszego spotkania.
Dziękuję bardzo.
I gdybyśmy jeszcze mogli tylko na paru egzemplarzach też poprosić o autograf pana prezydenta, to w honorowym miejscu zawiśnie w szkole.
Zrobiliście? Dziękuję. Dziękuję bardzo. Ja to też powieszę. Wy mnie powiesiliście, to ja powieszę też.
Dla pana.